Hej kochani, witam się z Wami w nowym vlogmasie. Dzisiaj vlogmas numer 16. Mamy nowy tydzień, poniedziałek, jest to już, słuchajcie, ostatni tydzień pełny vlogmasowania. Niesamowite, kurczę, jak ten czas leci, no naprawdę, tak jakoś leci ten grudzień. Ale dużo się też w nim dzieje, także jakoś ja też nie czuję tego, że wiecie, że to tak leci i nic więcej. Nie, leci, ale też dużo się dzieje. Piję sobie herbatę, bo wiecie co, położyłam się wczoraj z lekkim bólem głowy, nawet nie lekkim, trochę mocniejszym, ale nie migreną, tylko jakimś takim bólem głowy. O, sorry. I dzisiaj teraz też czuję, że moja głowa jest taka na pograniczu, wiecie, tak mi jakoś tutaj boli, tak jakby nad nosem, tu gdzieś na środku w ogóle i nie wiem, o co chodzi. W ogóle, słuchajcie, jest taka sytuacja, że zapisałam się na za tydzień do osteopaty. Do pani, która tak pracuje i zobaczymy. No słyszę od moich znajomych, że bardzo dużo im to daje. Jakoś wiecie co, kurczę, wierzę i pokładam nadzieję, że ona mi w tych moich bólach migrenowych pomoże. Także mam nadzieję, wiecie co, i jestem też taka zaspana trochę, ale aczkolwiek z dobrym humorem. Bo dzisiaj też taki fajny dzień, zanim pójdę do pracy, bo jest Bogusia, sobie posiedzimy razem, a potem jeszcze właśnie też będzie jej mąż, więc pewnie się chwilę zobaczymy przed pracą, potem ja pójdę do pracy i jak wrócę, no to posiedzimy sobie też wieczorkiem razem, także powiem Wam, że fajny, fajny dzionek mi się zapowiada, cieszę się bardzo. No i tak, i słuchajcie, no i nie wiem właśnie do końca, co ten dzień przyniesie, nie? Poza tym, że tak będę sobie chyba tutaj się relaksowała z Bogusią. Nie sądzę, żeby coś jeszcze innego się tutaj szczególnego działo. No ale ten vlogmas i tak będzie z dzisiaj, pewnie z jutra, więc na pewno tam jakoś materiał się fajny stworzy, mam taką nadzieję.
I co? I teraz piję sobie herbatę, bo ja teraz, wiecie, to trochę później jem śniadanka, więc na razie sobie piję herbatkę, bo no tak, myślę, że ten ból głowy to też może być to, że znowu mało piję. Więc się zbieram, zbieram i dzisiaj mam taki plan i takie postanowienie, że będę sobie bardzo mocno zapisywała, ile piję, tak żeby mieć tą świadomość. No i będę piła rzeczywiście. I będę się starała słuchać tej mojej aplikacji, która mi naprawdę o tym przypomina, a ja jestem tak niegrzeczna, że to się w głowie nie mieści. No, także piję sobie teraz herbatkę i co? I słucham sobie, teraz jestem na kawie z urzekającą, bo bardzo lubię te kawki. Jestem sobie teraz na kawce z urzekającą. Chwilowo się wyłączyłam, żeby Wam się nagrać, ale jestem na kawce. No i chciałabym też zaraz pójść umyć głowę, chyba. Też może nie będzie trzeba. Nie wiem, zaraz przemyślę to. Pójść umyć głowę być może. Muszę sobie jeszcze tam ogarnąć notatki z tamtego tygodnia, bo jeszcze tego nie zrobiłam. I co? No i tyle. Na razie tyle, słuchajcie. Nie wiem, co dzisiaj w ogóle, ani na śniadanie. Nie mam na razie ochoty jeść. Jeszcze nie jestem głodna. Natomiast no, coś pewnie trzeba będzie wymyślić fajnego. Także widzimy się jakoś tam. No i słuchajcie, siedzimy sobie, rozmawiamy. Ja sobie właśnie zrobiłam, użyłam sobie mój kremik do twarzy. Boże, do twarzy, do pod oczy. Bardzo fajny jest, pomasowałam sobie pod oczkami. Także fajnie, siedzimy sobie, gadamy, wypiłyśmy kawkę. No jest bardzo, bardzo super, sympatycznie. No i tak, słuchajcie, i tak. Także jest godzina chyba jakoś przed pierwszą. Jeszcze mam trochę czasu do pracy, będę na 16. Także jeszcze troszkę. No ja już w gabinecie, słuchajcie, przyszłam do pracy, zostawiłam gości w domu. <clears throat> No i jestem, czekam na klientkę. Ale powiem Wam, że fajnie, pogadałyśmy sobie, <clears throat> posiedziałyśmy razem, wypiłyśmy kawę, zjadłyśmy razem śniadanko, obiadek, no w ogóle tak przyjemnie, super. Także bardzo miło. No i tak sobie pogadałyśmy, słuchajcie, w ogóle jakoś tak zaczęłyśmy się wspólnie nastrajać do tych świąt, trochę rozmawiałyśmy o różnych, wiecie, prezentach, co kto komu i tak dalej. No tak jakoś fajnie w ogóle, nie? Jak to w naszych rodzinach wygląda. Także tak. Także tak, także tak. I co? I teraz mam 4 klientów, w sensie dzisiaj kończę o 20, więc pójdę do domku, ale nie wymyśliłam, powiem Wam, nic nie wymyśliłam na kolację, jakoś nie miałam w ogóle natchnienia do wymyślenia czegokolwiek, więc po prostu chyba zjemy dzisiaj zwyczajne kanapki, bo naprawdę nie mam weny na nic innego, także tak będzie. No.
Także taka sytuacja, słuchajcie. Dobra, to ja się teraz rozłączam z Wami i widzimy się później. Kochani moi, vlogmas numer 17. Ja mam takie wrażenie w ogóle, że ten vlogmas to będzie taki chyba tylko przegadany, niestety. Powiem Wam tak, sytuacja wygląda w ten sposób. Nie wiem już nawet, jak to powiedzieć. Jadę dzisiaj na prześwietlenie mojego palca u nogi, dlatego że okazało się, słuchajcie, że wczoraj mnie tak strasznie zaczął boleć, tak okropnie i mam o wiele bardziej spuchnięty niż miałam. No więc jakby te kilka dni spowodowało, że ja miałam wrażenie, że to najpierw jest lepiej, ale jednak nie jest lepiej i jadę dzisiaj po prostu na prześwietlenie, no bo się trochę tego wystraszyłam, mówiąc szczerze. No i tak, no i umówiłam się na szybko, na prywatnie, wiecie, gdzieś tam, żeby po prostu zrobić to prześwietlenie, od razu iść do chirurga. Rwie mnie tak, że no nie da się, po prostu się nie da, nie zamierzam już, wiecie, czekać, męczyć się, bo nie wiem jakby co tam jest na rzeczy. Chcę wiedzieć po prostu, że jak jest wszystko ok, w sensie nie jest złamany, tylko jest to stłuczony i muszę jakby, wiecie, poczekać, aż to przejdzie, no to trudno, poczekam. Ale chcę mieć pewność, wiecie, żeby się nie okazało, że jednak jest złamany a ja sobie tak po prostu czekam, nie wiem na co, chyba na jakieś oklaski po prostu. Także się zapisałam, jadę na 12:40. Od rana dzisiaj już tak właściwie wstałam. I powiem Wam tak, byłam w gabinecie na chwilę, bo chciałam pokazać mojemu przyjacielowi, w sensie temu, no, Bogusi mężowi. Byłam pokazać gabinet, bo on jeszcze nie widział, więc sobie tam zobaczył, więc byliśmy tak na chwilkę. I jak wróciłam do domu, to postanowiłam się przebrać z powrotem w bluzeczkę od piżamy i po prostu, słuchajcie, siedzę sobie, a właściwie to leżę, bo boli mnie ta noga, więc jakby nie chcę już za bardzo chodzić. Rwie mnie, a też do tego wszystkiego mam migrenę niestety, więc wzięłam też tabletkę i no i co, no nie dam się jej, ale aczkolwiek no trochę muszę poleżeć. Mam nadzieję, że to minie za chwilkę i już do popołudnia, jak będę szła do pracy, że to już będzie zażegnane. Bo to już dzisiaj jej drugi dzień właściwie, mi wczoraj też miałam migrenę. Także taka, słuchajcie, sytuacja u mnie. I co? I będę sobie teraz leżeć, <coughs> oglądać jakieś vlogmasiki zaległe, bo mam z wczoraj nic nie oglądałam chyba właściwie. Także chętnie sobie coś obejrzę, takiego właśnie świątecznego. No i wejdę na Netflixa i poszukam też jakiegoś filmu świątecznego, albo serialu, albo czegoś, ale raczej takiego filmu, bo chciałabym, żebyśmy sobie coś, wiecie, przygotowali takiego gdzieś tam z mężem i coś obejrzeli. Także coś sobie na pewno poszukam. Także tak. No i kochani moi, oni już wracają. Ja właśnie tutaj włączę zaraz ekspresik, żeby zrobić kawkę, bo jeszcze wypijemy razem ostatnią kawkę w tym roku, <laughs> dlatego że oni już wyjeżdżają. No i fajnie, także tak, ale powiem Wam, że tak, lepiej się już czuję, już mi migrena odchodzi, trochę jeszcze co prawda tak, wiecie, jestem na takim, no, etapie, że ona odchodzi, więc jeszcze jest tak, jestem taka trochę wrażliwa, ale generalnie już jest naprawdę dużo, dużo, dużo lepiej, także fajnie, myślę, że dzisiaj będzie fajny dzień. Jeszcze tylko <laughs> to prześwietlenie i ten lekarz. Mam nadzieję, że tam nie będzie aż tak źle i że jakoś to on mi pomoże, że nie wiem, dostanę jakąś maść sensowną albo coś. No nie wiem, no wymyślam, nie wiem, co tam się dzieje, więc zobaczymy. W każdym razie robię kawkę. No i słuchajcie, okazało się, że no może to być jakieś mikrozłamanie, chociaż nie robili mi prześwietlenia, pan to tak po prostu pooglądał. Powiedział, że zalecenie jest takie, że mam po prostu nie łazić za bardzo, raczej no, się oszczędzać, dopóki to nie przestanie boleć, może to być około 2 tygodni, także no raczej tak wiecie, do gabinetu i z powrotem, no bo nie będę na pewno odwoływała wizyt, zwłaszcza że mam ten tydzień, a potem już są święta, więc jeszcze te parę dni powiedzmy, że no dam radę jakoś, a tak to no to po domu, żeby właśnie tak no starać się nie łazić za bardzo, tylko no raczej bardziej tak na leżąco, na siedząco i oszczędzać tą nogę po prostu. Także no na szczęście tak, no aczkolwiek no dobrze, że pojechałam, dostałam jakąś tam maść też, także no mam nadzieję, że będzie lepiej. A teraz idę jeść obiad. Przyszłam, słuchajcie, do Was, jak zwykle każdego dnia, przyszłam, znaczy każdego albo co 2 dni, w zależności od sytuacji, wyciągnąć rzeczy z kalendarza. Pierwsza rzecz, duża, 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 szesnasteczka. Szesnasteczka to jest, moi drodzy, nie bój się, niunieczku, to jest pianka pod prysznic. Tak, tak, kochani. Tylko ciekawe, jaki będzie ten zapaszek. Och, ja cię... No nie bój się, jejku, jak ty się strasznie lękasz tu. Wiecie co, no mogłabym troszkę prysnąć. Nie prysnę, bo wiecie, bo potem, bo sobie tak może być, że prysnę bardzo dużo. Ale wiecie co, powiem Wam tak. Z tego, co czuję, pachnie bardzo ładnie. Tak. Znowu powiem szlachetnie, ale nie wiem jeszcze do końca jak, więc jak sprawdzę. I to jest, słuchajcie, pełna pojemność, w sensie duża. Więc niesamowite to jest, wygląda to w ten sposób. Taki żelek, w sensie pianka. Dobra, odkładam to tu. Zamykam domek, odstawię go zaraz tam, na miejsce. I 17. Moi drodzy, to jest maska keratynowa do włosów, odbudowująca.
Taka mała pojemność. Zapach, no taki, coś mi to przypomina. Miałam coś takiego kiedyś podobnego. Tak jakby męsko, w sensie trochę taki męski, trochę taki słodki, trochę taki owocowy, coś takiego. No ale fajnie, maska się przyda. Też bardzo fajnie. Także tak, także to jest jeden kalendarz, proszę bardzo. I drugi kalendarz, świeczki kochane, proszę bardzo, świeczuszki kochane, teraz są same duże, proszę bardzo. Szesnasteczka to jest gorzka czekolada. Czekolada, tak, czekolada. Niam, niam, aż mnie naszła ochota. Super, ekstra. Piękna. Piękna, piękna. I siedemnasteczka, tada, to jest, kochani moi, proszę bardzo, siedemnasteczka, to jest grzane wino. Ale dobre. <laughs> Naprawdę piękne. Oj, jakie piękne. Może od samego wąchania się po prostu nawinkuję. Dobra, piękne. Bardzo fajne, bardzo fajne rzeczy, naprawdę. Super są te świeczki. Bardzo mi się podobają. Także dobra, to tak. To tak, to tak. I teraz, kochani moi, powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o wdzięczność, to wczoraj byłam bardzo, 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 nie powiedziałam Wam o tym wczoraj, bo już do Was nie powróciłam, ponieważ niestety jak przyszłam z gabinetu, to miałam taką migrenę, że myślałam, że się przekręcę, więc niestety nie byłam w stanie. A miś uważaj, bo tu jest kabelek. Nie byłam w stanie po prostu, szczerze mówiąc, no już ledwo żyłam, <laughs> więc nie przyszłam po prostu. Ale wczoraj, słuchajcie, wczorajszego dnia byłam mega wdzięczna za moich przyjaciół. Jakoś naprawdę to było dla mnie takie wczoraj, nie wiem, tak wczoraj do mnie to dotarło, że jakie to jest wspaniałe, jak się ma przyjaciół. Także byłam mega wdzięczna wczoraj za to. Natomiast dzisiaj, kochani, za co jestem wdzięczna? Za swoją kreatywność. Tak. Naprawdę dużo, dużo jest we mnie kreatywności. Pomimo tego, że czasem są różne trudności, ale naprawdę uważam, że jestem kreatywną osobą i jestem dzisiaj za to bardzo, bardzo wdzięczna. To mi się dzisiaj mega przydało. Natomiast, kochani, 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 jeżeli chodzi o okienko z kalendarza dzisiejszego dla Was, to jest okienko numer 17.
Jeżeli chodzi o to okienko i o to zadanie z dzisiejszego okienka, to jest: wypij dziś lub jutro herbatkę lub kawkę z osobą przez siebie wybraną i poświęć jej wyłącznie tylko jej swój czas. Myślę sobie, kochani, że to jest takie zadanie, które no, gdy każdy z nas jakoś do tego podejdzie, tak, wiecie, że naprawdę chce, podejdzie poważnie, to myślę, że może być z tego coś bardzo fajnego i przyjemnego, ponieważ ja doszłam do tego, że tak naprawdę każdy z nas jakoś tak pomija to wszystko, jakoś tak pędzi, już o tym zresztą kiedyś mówiłam przy okazji różnych innych zadań. Ja uważam, że taka herbatka z osobą wybraną przez siebie, czy kawka może być czymś naprawdę bardzo fajnym. To nie musi być długo. Kawę czy herbatę pije się, no ile się chce oczywiście, można pić 3 godziny, a można pić pół godziny, ale poświęć tyle czasu, ile możesz, ale poświęć, ale zrób to na wyłączność. Odłóż telefon, odłóż wszystko i poświęć komuś czas, tylko wyłącznie jemu. Ten swój czas, jakby nie dziel tego czasu, które poświęcasz jemu, z niczym ani z nikim innym. I myślę, że gdybyśmy na to tak zaczęli wszyscy zwracać uwagę, to byłaby szansa naprawdę na to, że żyłoby nam się fajnie, mielibyśmy fajne relacje i takie, o które naprawdę umielibyśmy zadbać. I myślę też, że to byłyby takie relacje, o które też dbaliby inni. Także bardzo Was serdecznie do tego zachęcam, bo ja myślę, że relacje to jest coś naprawdę bardzo, bardzo ważnego dla nas wszystkich. Także to jest dzisiejsze zadanie dla Was i takie moje przemyślenie, że naprawdę jakoś nie myślimy o tym, jesteśmy tak jakoś, wiecie, w tym pędzie całym, a fajnie byłoby jednak, żebyśmy o te nasze relacje zadbali. Także taka to sytuacja. Słuchajcie, i tak, ja dzisiaj już do pracy sobie będę pędzić za jakąś chwilę, no jeszcze nie w tym momencie. Jeszcze nie w tym momencie, jeszcze mam chwilkę czasu, ale po prostu no tak, no będę się niedługo zbierać. Na szczęście, tak jak mówię, przeszła mi już migrena, na szczęście z palcem jest nie tak najgorzej, to znaczy no jest tam, może tam być jakieś mikrozłamanie, powiedział Pan, ale no mówi, że to się i tak się z tym nic nie robi, nie wkłada się do gipsu, nic się nie dzieje, także tutaj jest tylko kwestia po prostu zaoszczędzenia tej stopy, żeby po prostu nie chodzić, także mówi, że no dobrze by było, żebym po prostu się pooszczędzała. No nie ma to jak się tak ustawić dobrze, nie? Żeby to zrobić na święta. Czyli przed świętami, kiedy, właściwie przed świętami, kiedy no fajnie byłoby <laughs> jeszcze coś posprzątać na przykład, albo zrobić coś innego. No ale jakby zobaczcie, co się takiego zadziało. No zadziało się to, że właściwie no nie powinnam tego robić, Więc no to jest jakiś dla mnie sygnał, że powinnam po prostu zwolnić w tym momencie. No i trudno, i mogą się zająć tym wszystkim, czym ktoś inny może się zająć, albo ja się zajmę rzeczami, które mogę zrobić bardziej na siedząco, czyli mogę na przykład, nie wiem, już sobie wymyśliłam właśnie, że mogę posprzątać szafki w kuchni, te dolne, bo wtedy sobie mogę usiąść. Także wszystko to da się jakoś ogarnąć, natomiast no oczywiście jest to czas, w którym no jakby ewidentnie muszę zwolnić, ewidentnie muszę się pooszczędzać i zadbać o siebie i no i tak, i słuchajcie, no i tak nie ma to jak czas przed świętami, nie? To dobrze, ja sobie po prostu dobrze to wybrałam, nie? Taka jestem po prostu, umiem się ustawić, no. <laughs> Umiem się ustawić. Także taka sytuacja, słuchajcie. Spędziłam bardzo fajny czas, spędziłam czas właśnie z przyjaciółmi, naprawdę bardzo sympatyczny czas. I słuchajcie, i jest to dzisiaj taki dosyć mocno przegadany vlogmas, przegadany vlogmas, tak, jest to taki, w którym może nie działo się nic szczególnego, no ale słuchajcie, no tak czasem bywa, tak czasem bywa, przez to, że właśnie byli też oni, ale też no ja się nie czułam najlepiej przez moją migrenę, było mi jednak ciężko, więc no słuchajcie, no tak to zostawiam, nie? Tak to zostawiam, bo nie mam na to wpływu. Tak czasem bywa po prostu, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, mam nadzieję, że mimo to spędziliście ze mną fajnie ten czas na takiej też pogadance, jednej czy drugiej, i mam nadzieję, że fajnie. Książkę, jaką teraz czytam, to jest Miłość pod choinką, chyba Paulina Kozłowska bodajże się nazywa. Także wydaje się fajna książka. Ja już ją widziałam, miałam ją na półce wcześniej, ale też mi ktoś ją polecił. Nie pamiętam już kto, ktoś mi to polecił, mówił, że czytał i że fajna. Więc no, słuchajcie, to już jest z polecenia i kogoś, i mojego. Także jakbyście chcieli, szukali czegoś do przeczytania właśnie na święta, przed świętami, takiego właśnie świątecznego, to polecam Wam tę książkę. Choć jeszcze sama jej do końca nie przeczytałam, więc polecam, dlatego że ktoś mi polecał, ale też jakby ja już chwilę co czytam, to wydaje mi się naprawdę bardzo fajna. Także to tyle dzisiaj ze świąt, ze świątecznego czasu, kalendarze adwentowe, a także, słuchajcie, i odliczanie. No słuchajcie, niesamowite, 17 dzień dzisiaj, także zostało nam jeszcze 7 dni tak naprawdę do Wigilii. No nieprawdopodobne. Także kalendarze plus pogadanka jakaś tam o świętach, w sensie takim, wiecie, no wspomniana. No i co? I książka świąteczna. I to chyba tyle na dziś. Także no tyle. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś przez kolejne dni też troszkę nastroić Was jeszcze bardziej świątecznie. Mam nadzieję, że jeszcze coś się zadzieje w tym moim życiu, w sensie w tych vlogmasach, i że jakoś będzie Wam ze mną dobrze. A teraz już się z Wami będę żegnać. Trzymajcie się, bo będę za chwilkę pędzić do pracy. Także pa, pa!